Jesteśmy na Oklands, na komercji. Dzisiaj mamy zawody towarzyskie. Piękny dzień, sobota, słoneczko w końcu, nie deszcz. Dla odmiany method feeder, nie klasyk. Woda jest jeszcze zimna, bo ma 6 stopni. No zobaczymy, co się uda złowić. Na pewno odpocznę. Ale kurczę, w końcu pogoda taka, jaka powinna być. Także trochę zabawek, dwie wędki przygotowane, zaklipowany jestem centralnie pod drugim brzegiem, dosłownie na samej krawędzi. Co to da, to zobaczymy. Będę szukał może tej ryby, jeżeli tam się nic nie odpali. Mam method mix i pelet. No i masa cukierków. No. Także zapraszam Was do nowego odcinka. Dawno mnie nie było, ale już teraz będziemy na bieżąco. Po wakacjach trochę chorowałem, ale wypoczęty. Choroba już minęła, także czas zacząć zabawę nad wodą. Jo, trzymajcie się. Właśnie zaczęliśmy, mam pierwszą rybkę. First fish! Także zaczęło się w miarę dobrze. Mały karpiszon. Strasznie mały. Ale ważne, że jest. Malutki. To jest baby. Pierwszy rzut, pierwsza rybka, kurwa. Czyli nie ma co narzekać. Zanim się tu ogarnę, to trochę minie. I na razie słodka kukurydza z eski Federa. Dobrze, bo na razie jeszcze nikt nic nie złowił, także zaczęliśmy spoko. Przynajmniej nie widziałem, żeby coś ktoś złowił. Łowię centralnie pod drugim brzegiem.
Pierwszy mały karpik, ale mały, ale jest. Może ten power corn ze Skifedera poszedł na pierwszy rzut, może i to będzie skuteczne, no zobaczymy. Wiecie, jest zima, no to nie będzie tak jak w lecie, no ale każda ryba cieszy. No. Na razie tylko method mix. Pelet mam zrobiony, ale jeszcze na razie peletu nie używam.
I don't mind once you get the bite.
No, będę przerzucał cukierkami. Może to był czysty przypadek. Miałem obcierkę,
Just under 9 degrees.
czyli coś tam się kręci. No jak obcierka jest, to jest dobry znak. Ale jaka fajna pogoda, słoneczko jest.
Yeah, it was cold enough last night as well. Like.
Używam tego malutkiego podajnika z Prestona, bo nie chcę podawać tego dużo towaru. No bo woda jest jednak zimna, nie ma co sypać i podawać Bóg wie ile. Także zapobiegawczo, delikatnie. No i nie będę przerzucał w miarę często, bo nie ma sensu. Myślę, że nawet będę trzymał zestaw 10-15 minut. Może na samym początku będę przerzucał co jakieś 5 minut, żeby coś tam spadło jednak z tego malutkiego podajnika i tak to jest mało. Ale zobaczymy. Zobaczymy, co to w ogóle pokaże i co będzie się działo, bo jak na razie obserwuję zawodników, to jeszcze oprócz mnie nikt nie wyciągnął ryby żadnej, nikt brania nie miał nawet. No ten karpik mój to tak jak widzieliście, no malutki, no baby, no. Ale jak to mówią, mały, nie mały, ważne, że jest. Bo równie dobrze można było i o blanku zejść o tej porze roku. O, przerzucimy zestaw. Mówię, na razie sam method mix, nic nie kombinuję z peletem. A później będę może trochę tak, trochę tak. Zobaczymy. Wędka zaklipowana centralnie, tak jak już Wam mówiłem, pod drugim brzegiem.
Tam jest płytko, myślę, że nie ma jakieś 80 cm wody. Ale może te ryby właśnie przy tym słońcu wyjdą na płytszą wodę. Mam taką nadzieję. No słuchajcie, powoli się rozpędzam. Nawet nie miałem czasu włączyć z powrotem kamery. Mam już wyciągniętych 5, tego jednego małego, co widzieliście, i 4 takie już fajne. No i teraz szóstego przed chwilą spiąłem. No ale tak naprawdę na tle innych to ci, co siedzą z lewej, z prawej, to jeszcze nie widziałem, żeby ktoś złowił jakąś rybę. Także powiem, jak na tą porę roku, to nie ma co narzekać. Już ten wynik 5 karpi w ciemno bym brał na dzień dobry. A tak naprawdę łowimy, już wam powiem, jeszcze niecałą godzinę, 50 minut łowimy, a ja już mam 5 ryb, szóstego spiąłem, także. Ale brania są w miarę delikatne, nie takie odjazdy jak zazwyczaj na komercji, gdzie kija zabiera. Naprawdę te ryby tak ostrożnie podchodzą. No, woda jest naprawdę lodowata, bo jak w miskę nalewałem wody, robiłem wszystko, pelet i zanętę, to naprawdę, no, chłopaki mówili, że woda ma tylko 6 stopni, że jest zimna masakrycznie. O, chłopaczek z boku, młody, zaciął właśnie rybkę. No fajnie, młodziutki, 13-letni chłopaczek, także niech ciągnie. Ja mogę nie ciągnąć, a jemu żeby brałem. Good fish? O, mały karpik taki jak ten mój pierwszy, ale mówię, 4 mam takie już fajne, po jakieś 2, może 2,5 kilo. Jeden może mieć nawet trójkę. Także naprawdę nie mam co narzekać. No nie, młody wyciągnął leszczyka, nie karpika. Także jakiś leszczyk mu dziubnął. Ale mówię, no jest fajnie, nie ma co narzekać. Już tak jak wam mówiłem, no czekam praktycznie do brania, ale brania były pomiędzy 5 a 8 minut. Nie przerzucam Bóg wie jak często, bo to nie ma sensu. No i cały czas te wszystkie brania, jak się odpalił ten Power Corn ze Skifedera, po prostu na razie nie kombinuję, no bo jeżeli ja jako jedyny mam brania, no to po co kombinować? Chyba że mi odetnie ryby, wtedy będę po prostu szukał innymi smakami, kolorami, a na razie tak jak zacząłem od jednej przynęty, tak jestem na tej jednej.
No, przygotowałem sobie dzisiaj dwa method feedery. Łowię na tubertini Timberlake'a, a jeszcze mam pensylę zrobionego w razie W. No ale dwa zaklipowane mam pod drugim brzegiem, także nie, żadnego kija nie mam klipowanego gdzieś tam na środku wody. Szukam po prostu pod burtą i to chyba jest jakiś tam sukces, że te ryby gdzieś tam się kręcą bliżej brzegu. Kręcą. Wiecie, no o tej porze roku to ciężko powiedzieć, żeby one się kręciły. No. Ale ważne, że od czasu do czasu coś puknie. Ewidentnie chyba nie lubią kamery włączonej, bo <laughs> jak włączyłem teraz kamerę, to nawet obciarek nie mam. Chyba że wyciągnąłem to, co było i na razie tam nie ma więcej. Stało 5-5, złowiłem, jednego szóstego spiąłem i trzeba czekać, aż coś napłynie świeżego. No ale podkreślę jeszcze raz, że to nie lato i tak naprawdę, no wiecie sami dobrze, że zimą nieraz można zaliczyć i blanka, nie tylko na komercji, ale na klasyku również. Chociaż to okienko pogodowe dzisiaj udało się nam, bo jutro jest mecz tutaj ligowy, ale jest odwołany, bo jutro ma wiać ponad 80 km na godzinę i jeszcze do tego lać. Więc mecz ligowy z komercji odwołali. No a dzisiaj nam się ta pogoda dopasowała, jednym słowem. Przerzucimy, bo stało już ponad 10 minut. A jeszcze dopalam to paloną truskawką z góry, już po nabiciu podajnika, tak żeby to miało jakiś tam inny smaczek w wodzie. Łowię haczykiem Ownera 16 na przyponie 0,17. Oczywiście no nie wiązałem sam, tylko kupczę.
Ale no, wiem, że te haczyki się potrafią rozginać, ale mają bagnet trochę mniejszy niż prestonowskie. A wiecie, że jak jest bagnet trochę mniejszy, on jest automatycznie lżejszy i ładniejsza jest ekspozycja przynęty. Ten wafter wtedy sobie tak fajnie stoi. A jednak te ciężkie prestonowskie bagnety, to te małe waftersy jednak leżą. Nie mają siły podnieść tego bagnetu. Banan 7 Up. Naprawdę powiem wam, że jest ciepło. No. To słoneczko jak na tą porę roku grzeje fajnie i ten wiaterek jest taki delikatny, prawie że go nie ma. Jak Adam Małysz. Banan. Ale od czasu włączenia kamery znowu <laughs> nawet nie mam obcierek.
Sure, I want hook it on this. I'd say about.
Przyszedł ten czas, żeby założyć może inną przynętę. Założymy dla odmiany
The only tree in the fucking place.
duo Przemka Solskiego. No teraz będę żonglował, bo już ponad 20 minut nawet nie ma obcierki, to jak były te ryby, to się skończyło. Ale zobaczymy. Założyłem z powrotem powercorna, no bo przerzuciłem już chyba ze 4 rodzaje cukierków i cisza. Zwróciłem do tego, gdzie jakieś ryby były.
No bo naprawdę, można powiedzieć, że odcięło. Jakaś obcierka była od dłuższego czasu, było echo totalne, to przynajmniej teraz jakaś obcierka jest. Ale tak mnie słońce oślepia. Okulary w samochodzie, ja się będę męczył. No do samochodu jest kawałek, także nie mam zamiaru iść, bo szkoda czasu.
9 hours driving.
A centralnie tak odbijać się od wody, taki mam flash po oczach, masakra.
You must text me,
No i można powiedzieć, że naprawdę zdechło, bo już nie mamy brania 40 minut. Jak pukało, pukało na początku, to teraz zgasło totalnie. No ale właśnie takie to jest łowienie w zimie. Dobrze, że wykorzystałem te 5 ryb. Szkoda tego jednego karpia, co się spiął, ale bo może i to się skończyć na tym. Widziałem, że sąsiad tutaj z boku dwa stanowiska po lewej wyciągnął 3. Także u niektórych coś się jeszcze zaczyna dziać, a u mnie stanęło. Teraz zmieniłem na miętę czekoladę. Takiego ostro różowego waftersa. No, kombinuję, no bo naprawdę jak żarło, żarło na początku, tak szybko się skończyło. Dobrze, że po bokach już tak nie mają tych ryb, Bóg wie ile, ale mówię, jeden to ma 3. Tam gdzieś dalej ktoś ma chyba 4. No, u mnie stanęło. No, chodzi mi jeszcze po głowie, może trochę się przybliżyć od tej skarpy. Jakiś metr, może półtora, bo jestem centralnie na pograniczu. Dosłownie może 10-15 centymetrów od burty po drugiej stronie. No jeszcze 3 godziny, także czasu jest jeszcze sporo. No ale fakt faktem, że rybki mnie omijają. Powiem wam, że wziąłem drugą wędkę, pensyla i miałem go zaklipowanego pod drugim brzegiem, tak samo jak lejka, ale przyklipowałem się w połowie, no bo półtorej godziny tam się już przestało w ogóle totalnie coś dziać. No i tutaj stąd Z tego krótszego dystansu no, odłowiłem w ciągu 15 minut 2. Także <laughs> jakiś fatum, bo co włączę kamerę, to ryby przestają brać. A jak mam wyłączoną, to coś tam się dzieje. No zobaczymy. No teraz mam tą krótszą linię i może będę tak żonglował. Tam bliżej, tam bliżej. No na razie na tą chwilę mam 7 wyciągniętych, więc nie ma tragedii, bo niektórzy nawet mają blanki. No ale tu nie ma czym się szczycić, bo to jeszcze 2 godziny zawodów z kawałkiem. No, 2 godziny 15, także jeszcze sytuacja może totalnie się odwrócić. Ci, co są na blanku, mogą zacząć łowić. No. I tak jak przerzucałem różne kolory, to wszystkie ryby wyciągnięte są na kolor żółty. Ten Power Corna, a teraz te dwie ryby złowiłem na ten sprany żółty Przemka Solskiego, taki fruity, owocowy wafters. A inne kolory w ogóle no zero, no zero echo. Ale to też może być dlatego, że tutaj na tej komercji oni po prostu te ryby karmią kukurydzą cały czas. A właściciel jeździ, można powiedzieć, że taczką i sypie po wszystkich pegach kukurydzę. No i tak po prostu jakoś, nie wiem, no pasuje im dzisiaj żółty kolor. Chyba że coś się zmieni, ale na razie no tylko żółty działa. Znowu zmieniłem kija, teraz przeszedłem pod drugą stronę. Będę teraz żonglował, bo może tam się teraz ustawiło. No ale tak to mogę skakać. No. Dwie ryby z krótkiej, teraz jakby były dwie z długiej i znowu przeskoczyć na krótką. Także chyba że to by było za piękne. Daleko nic, przeskoczymy z powrotem blisko. Podajnik nabity, przygotowany, tylko rzucę.
What do you do with small houses? So many hooks, the lake is so good you can't even get away.
There's like
Ciężko, trzeba szukać tej ryby, bo tak naprawdę
Yeah, that's all right. I have no problem.
to są ryby takie, jak na początku myślałem, że one się ustawiły, ale to może tam akurat stały. To teraz takie ryby z przypadku, no. Blisko też cisza. Jakieś chmury naciągnęły, chłodno się zrobiło. Mamy karpika z krótkiej linii, ale stało z 15 minut. A nie jest duży. Mały karakan. No nie, to leszczyk. Skimmers! Myślałem, że karp. To leszczyk. Ubrałem drugą bluzę, bo zrobiło się naprawdę coraz bardziej chłodno. Idzie zmiana pogody, bo jutro, już tak jak wam mówiłem, ma wiać, lać. Teraz poświęcę pół godziny na długą linię. Przeskoczymy na krótką, bo na długiej cisza. Cisza jak makiem zasiał.
Tak jak na długiej, na dzień dobry były ryby, to teraz tam kompletnie nic nie ma.
This is the boy.
Jeszcze zostało 50 minut. Jeszcze pół godziny. Zamiast ryby się wkręcać, to one się odkręciły. Nic się nie zmieniło, jeszcze 20 minut, ale znowu przeskoczyłem na krótką linię. Skaczę w to i z powrotem, a bez efektu. Jeszcze 5 minut zostało, ale można już powoli to zbierać. Zobaczymy, gdzie my skończyliśmy dzisiaj. Sprzątam, sprzątam, a to ryba. <laughs>
Ronnie said you're a jammy bastard.
Yeah! Oby się udało to wyciągnąć jeszcze.
What can they do in the 33 maybe 30 seconds? What can they do in the 2 maybe 30 seconds?
Skończyliśmy jeszcze rybę.
Udało się. Jeszcze na zakończenie. No to teraz już można się pakować. Słuchajcie, no 8 kilo 976, prawie 9. No nie ma szału, no. Jeszcze widzieliście na koniec tego karpia. 8 karpi, 2 małe, kilka takich jak na tą komercję spoko, jeden leszczyk. Jeszcze wam na koniec powiem, ale chyba to wygrałem dzisiaj. Udało się wygrać raczej. Ale zobaczymy. Trzeba się pakować. Jeszcze Leo. Także jeszcze się z wami nie żegnam.
Yeah.
Yeah.
Yeah. Say cheese.
Cheese!
<laughs> Well done, boy.
Thank you again.
<laughs>
Thank you.
You should do another one of them, not even it warms up a bit.
Good luck. Well done. Yeah. Well done, Roman.
Także widzieliście, udało się wygrać. Dzięki za oglądanie, chociaż mało ryb na filmie, bo mówię, chyba nie lubią kamery, ale pogadaliśmy. Najważniejsze, że jedyneczka, tak było zaplanowane, tak skończone. Trzymajcie się, dzięki wielkie, zostawcie łapkę, subika i widzimy się już niebawem. Uuu.